Jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie. Są one tym większe i tym silniej się do nich poczuwam, im wyższy przedstawiam typ człowieka. Roman Dmowski.
Nuże za sprawiedliwym pokojem idzie.
Dali Bóg.
Wżdy powiem, co mi sumienie i miłość do zakonu nakazuje. Zali nie czas myśleć o pokoju, tylko o interesach. Oto forca! Biorę ten zamek wraz z księżniczką. Hej, maleńka! Zabieram cię na przejażdżkę!
Lepiej skoczyć do rzeki i utonąć, niż mieć Niemca cudzoziemca.
My Polacy w żelazie się kochamy, nie w banknotach.
Przecież wszystko jest do kupienia, a każdy kogut na swych śmieciach śmielszy.
Ja się na waszmości śmieci nie pcham nieproszony, więc walcz! Skorumpowane polityczne pseudoelity, sprzedające matkę ojczyznę za brukselskie stołki. Biada im, biada. Politycy w Polsce to karierowicze i tchórze.
Jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie. Są one tym większe i tym silniej się do nich poczuwam, im wyższy przedstawiam typ człowieka. Roman Dmowski.
Oto co powiedział kanclerz Schröder na zjeździe wypędzonych. Nie drażnijcie ofiary, która sama pcha się w nasze ręce. Zawierzcie mej metodzie, ja wam dostarczę wschodnie landy w taki sposób, że ich dzisiejsi administratorzy, czyli Polacy, będą nam jeszcze wdzięczni, że zostali Europejczykami.
Panie, Niemcy idą! Nie? Niemcy idą.
Wielki kanclerz Gerhard Schröder i jego przyboczna Erika Steinbach, jako miłośnicy cudzego mienia, idąc śladami germańskiej ekspansji, wzywają ciebie, panie, na bitwę śmiertelną. I aby męstwo twoje, którego wam widać brakuje, podnieść, ślę wam te dwa nagie miecze.
Mieczów i woli walki ci u nas dostatek, ale i te przyjmę jako wróżbę zwycięstwa i karę za waszą nieprawość i pychę. Amen.
Tu z Dolnego Śląska, z prastarej piastowskiej ziemi, rusza do polskiego parlamentu Polska Partia Narodowa, aby strzec Polskę przed kolejnym Drang nach Osten, tym razem w wymiarze ekonomicznym. Choć czasy się zmieniają, zaborczość niemieckiego sąsiada jest jego cechą niezmienną. Obecnie ma ona wymiar gospodarczy. Ruszyła lawina roszczeń niemieckich przesiedleńców, a kolejne rządy w Polsce nic nie robią, aby temu zapobiec. Nie notyfikowano państwom europejskim uchwały Sejmu w sprawie roszczeń niemieckich. Nie zabiega się o gwarancję dla Polski w Konstytucji Europejskiej. Sprzedajne elity nie chcą podjąć nawet próby dochodzenia od Niemiec reparacji wojennych za szkody wyrządzone Polsce w II wojnie światowej. Dlatego też mówimy rodakom, nie lewica, nie prawica, tylko Polska Partia Narodowa. Rycerski wizerunek, otwarta przyłbica, oto alternatywa Polskiej Partii Narodowej dla tych zakutych łbów w polityce.
Jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie. Są one tym większe i tym silniej się do nich poczuwam, im wyższy przedstawiam typ człowieka. Roman Dmowski.